Dzień dobry Państwu. Chciałabym troszeczkę powiedzieć, były wybory wczoraj na prezydenta Chorwacji. Było w sumie 8 kandydatów, lecz po zebraniu wszystkich głosów okazało się, że najwięcej zebrał obecny prezydent, czyli Zoran Milanović. Drugim kandydatem, który również był w czołówce, był to przedstawiciel obecnego premiera. Natomiast mimo wszystko obecny prezydent zebrał w każdym praktycznie większym mieście w Chorwacji około od 40 do 60% głosów. Także jest zapowiedziana druga tura wyborów na 12 stycznia. Niemniej jednak, no, jak podają statystyki chorwackie, to raczej już jest przesądzony, prawda, wynik, to już jest proforma. Na dzień dzisiejszy jest to Zoran Milanović, obecny prezydent, zyskał 49% głosów. To, prawda, 2% praktycznie brakowało, żeby druga tura się nie odbyła. Jeżeli chodzi o kandydata od obecnego premiera Plenkovicia, był on stosunkowo mało wyraźną osobą. Był on posłem, był on ministrem, niemniej jednak nie był tak bardzo znany społeczeństwu jak Zoran Milanović, który ma bardzo dużo zwolenników. Niemniej jednak obecnie w Chorwacji są dwie opcje. Jedni są po stronie, prawda, premiera, który jest proeuropejski, zabiega o to, aby wojna się jak najszybciej skończyła, czyli na zbrojenie przedkłada fundusze dla Ukrainy, chciałby szkolić, prawda, wojsko ukraińskie na terenie Chorwacji. Natomiast obecny prezydent, i który zapowiada się następnym prezydentem w nowej kadencji, prawda, no to jednak nie jest zwolennikiem zbrojenia Ukrainy. Wręcz przeciwnie, nie chciał szkolić żołnierzy ukraińskich na terenie Chorwacji, jak również był przeciwny sankcjom rosyjskim. Także, prawda, to nie są takie propokojowe decyzje. Co też jest dziwne, ponieważ sama Chorwacja przeszła niedawno, prawda, wojnę ojczyźnianą, wojnę domową.
Ponadto jest przeciwny niektórym tematom związanym z Unią Europejską generalnie. Pomimo iż rok temu, prawda, Chorwacja przyjęła Unię, euro znaczy, i weszła do strefy Schengen. Niemniej jednak bardzo się ścierają, jeżeli chodzi o politykę, właśnie premier Plenković z prezydentem Milanowiczem. Jest to słyszalne, jak również wśród mieszkańców, prawda, wśród obywateli, którzy też się ścierają. Natomiast jeżeli chodzi o Chorwację, to podobnie jak w Polsce decydującą sprawę w sprawie gospodarki i tak dalej, i tak dalej, w sprawie państwowości odgrywa premier. Mało tego, jeżeli chodzi o prezydenta, ma on decydujące zdanie, jeżeli chodzi o wojsko, o obronność, bo on jest generalnie zwierzchnikiem sił zbrojnych, natomiast nie ma prawa weta, tak jak w Polsce. Także to są takie różnice, prawda? I także przypuszczalnie, jeżeli wygra, prawda, już 12 stycznia tą drugą turę wyborów, no to raczej będzie kontynuował swoją politykę, którą zapoczątkował już w 2000 roku.
Proszę mi jeszcze powiedzieć, dlaczego obecny prezydent ma tak duże poparcie?
Właśnie to jest zagadka. Zagadką jest też dla mnie. Może dlatego troszeczkę, iż mówi bardzo dużo do narodu. I bardzo dużo jeździ. Premier również, ale niemniej jednak to jest na zasadzie takiego pokazywania premiera ze złej strony. Ponadto Chorwaci są narodem, który nie jest tak bardzo prounijny. Oni sami są, można powiedzieć, lekko nacjonalistyczni. Także to już samo to mówi o tym, prawda, że Unia, jak było mówione, że chwaliliśmy się, że myśmy potrafili wziąć tyle pieniędzy z Unii, wchodząc, prawda, do tej wspólnoty, Chorwaci nie umieli. Weszli do Unii, niemniej jednak oni nie umieli wziąć pieniędzy z Unii. Dopiero teraz coś widać to, że są inwestycje nowe, z rozmachem robione, że powstają nowe mosty. Oni są bardzo <laughs> dobrzy, jeżeli chodzi o mosty. I generalnie to widać, ale dopiero jak weszli do strefy euro. Między innymi to było podyktowane tym, że nie ma waluty, prawda? Jest jedna europejska waluta i nie ma zamiany, a kuna stosunkowo nisko nisko stała, także to dla inwestorów, którzy wchodzą na rynek chorwacki, to jest dobre. No niemniej jednak właśnie chciałam nawiązać jeszcze raz do tego tematu, że mimo wszystko, iż wchodzą ci inwestorzy, iż dają pracę, prawda, Chorwatom, bo jest duże bezrobocie, niemniej jednak no, zwykły Chorwat nie jest prounijny. Oni są tacy, moje jest najlepsze.